Dobre ułatwienie życia nigdy nie jest złe. Jeżeli używamy lakieru rozpuszczalnikowego albo ewentualnie wosków, to pędzel trzeba umyć w rozpuszczalniku. Czynność nieprzyjemna, nie mówiąc już o tym, że śmierdząca. A jeżeli dla pięknego połysku planujemy powierzchnię lakierować kilkukrotnie, to jest po prostu upierdliwe. A jak wiadomo, przy spękaniach dwuskładnikowych praktycznie tylko lakier rozpuszczalnikowy wchodzi w grę. Na domiar złego ten lakier schnie bardzo długo. Kiedyś między lakierowaniami pędzel myłam, ale teraz już tego nie robię. Natychmiast po lakierowaniu pędzelek szczelnie zamykam w woreczku. W ten sposób czeka na kolejne lakierowanie dzień, dwa, a nawet tydzień. Dopiero gdy wszystkie warstwy lakieru są położone, pędzel myję. Jeżeli używamy pędzel do past woskowych, to on także wymaga czyszczenia rozpuszczalnikiem albo terpentyną. Pędzelek do najczęściej przeze mnie używanego wosku brązowego na stałe trzymam w woreczku. I czyszczę tylko od wielkiego grzmotu, czyli wtedy, kiedy włosie zaczyna być już bardzo twarde.